No, dobra, kamerę założyłem, jakoś na ten kask chyba nagrywa już. Także cześć, witajcie, z tej strony RoLniCeG, witam was w kolejnym odcinku vlogowym na naszym kanale. Jak widzicie, dzisiaj taka inna akcja, tam FaRmSoN wyjeżdża za torem za krzaków. O. Dzisiaj robimy taką akcję wycinka drzewa w lesie, od sąsiada kradniemy, bo będziemy budować. Udało nam się ogarnąć firmę, która nam wybuduje wiatę. Firma nazywa się Nowy Porządek, mają swojego Facebooka i tak dalej, także link będziecie mieć w opisie i w komentarzu. Możecie ich odwiedzić, chłopaki tam niezłe projekty już budowali, znają się na rzeczy, czekajcie, obetniemy mu tą gałąź. Chłopaki znają się na rzeczy, umią pracować, robotę umią dobrą odwalić. Też nie są zbytnio drodzy, drogo nie wycenili koszt tej budowy całej. No i mówili, żebyśmy sobie przygotowali coś drzewa swojego. Więc no, my się zabraliśmy, myślimy, jeszcze tam mieliśmy zasiać w sumie dwie działki, ale chłopaki chcą szybko przyjść robić, bo akurat mają czas, no to pozostawiliśmy siewy, jutro się zasieje, a dziś chcieliśmy właśnie pościnać drzewa, żeby chłopaki z tartaku mogli znowu sobie przyjechać je zabrać stąd, bo wiadomo, my nie mamy tura, żeby załadować na przyczepy, a oni sobie tyle.
No, widzę, kamerę założyłeś, witam widzów wszystkich.
O, no, tak, założyłem. No, ja odłożę może piłę, o.
No, właśnie, bo miałem mówić, że no, <laughs> fajna akcja, a ty nie nagrywasz, nie?
Nie no, założyłem, coś tam nagrywa.
Ale no. Coś tego drzewa jest, nie? Trzeba było tutaj.
No tak, no tu trzeba było trochę,
Albo to zaoramy jeszcze i będzie
no zobaczymy, bo jakby się tu dosyć duży kawałek wycięło i tak kiedyś jak będziemy coś jeszcze budować, to się wytnie z lasu, no to będzie można zaorać, nie?
No właśnie, bo tak wiesz, że iść po kolei, nie przejmuj się tam, wiesz, powoli.
No wiem, no tam sąsiady i tak.
Tam jakiś, tutaj ten krzywok, no to popatrz, tego krzywoka to on w ogóle chyba nie pójdzie na tartak, tylko to na deski, nie?
No, to się też, to tu się.
Taki krzywok to.
No, to się jaką colówkę z tego wytnie czy coś. No i
Na przyczepę też, bo też na opał
no, na opał też, no to wiadomo, te wierchy tutaj, one się nie nadają w sumie na belki na to, no bo są wąskie już do końca. No to je załadujemy na przyczepkę, widzicie, tam 30 stoi z autosanką i pójdzie do palenia.
No, to już nie ma sensu.
Także tu jest tego też plus.
Na cyrkularce potniemy i...
Na cyrkularce potniemy dokładnie. No, a te dłużyce, tak jak widzicie, jedzie, jedzie.
Dobra, to ja przejeżdżam dalej.
A dłużyce wyciągamy tam z boku, później sobie chłopaki przyjadą HDS-em i załadują. Więc no tyle dobrze, że mamy właśnie dosyć dobrych znajomych na tartaku, co sobie przyjadą i załadują, no bo my nie mamy tura, więc też ciężko było załadować. O, dobra. Wiadomo, tutaj z tej sosny to jedynie może zrobimy colówki jakieś na jakimś, wiecie, przy płycie czy coś przybić coś, bo to wiadomo, tu będziemy zbrojenie robić i tak dalej, no to żeby Pod beton, to wiadomo, nie? O, dobra, tutaj też odetniemy taki wierch. Jak widzicie, las już w sumie trochę przecięty. <laughs> Przez te krzaki. Jezus, ciekawe co na tej kamerze widać, ale dobra, nieważne. Widzicie, las już w sumie taki przecięty dosyć bardzo, tutaj to już w ogóle nie ma nic drzewa. Ale on już ma swoje lata, tutaj się stąd wycinało już na obory i na inne budynki, więc no nie ma co się dziwić, że drzewa nie ma, ale też się nie sadzi tych drzew, bo lasu jest w pierniki jednak, a ludzie, o Jezu, a ludzie nie korzystają, więc my jedziemy, pożyczamy sobie po prostu od sąsiadów drzewo z lasu, tak? No, piła Husqvarna, bardzo dobra piła, nam się sprawdza. Tam brat chciał kupić Stihla, ale ja powiedziałem, po co, jak ta się sprawdza? On mówi, że Stihl lepszy, nie wiem, sami ocencie, ja tą Husqvarną dobrze mi się tnie zawsze, więc chyba, że jemu to przeszkadza, to może zostawimy całe, to nie będziemy ścinać, niech sobie oni potem utną, bo dosyć małe. Do tego dużego zetniemy. Co do firmy, firma, tak jak mówiłem, jest nowy porządek, chłopaki, no udało nam się ich tak w sumie przypadkiem znaleźć, bo już tacy zdezorientowani byliśmy, co, kto nam może to zrobić, bo wszyscy odmawiali, że to, że tamto, że nie mają czasu, że terminy. No i tak myślę, to trudno, no to nie będziemy w tym roku nic budować, no bo jak nie ma kto, no to jak mamy budować? Ale tak jeszcze przeglądałem Facebooka, zobaczyłem jakąś stronę z firmą budowlaną. Myślę, no może można zadzwonić, zapytać się, chłopaki bardzo miłe, od razu nawet przyjechali do nas. Niedaleko nas mieszkają, jakieś 300 kilometrów. No niedaleko, to jest, się wydaje, kawał drogi jednak, ale dla nich to jest niedużo, bo oni pracują nawet i po Niemczech, wszędzie, także przyjechali, zobaczyli, o co chodzi, co chcemy, zrobili kosztorys, wszystko, projekt, więc no nam się to spodobało, bardzo ich propozycja, cena jaką też zaproponowali też nie była jakaś duża, więc nic tylko brać. Czekajcie, tu przetniemy, żeby... Kurczę, musiał zatrąbić, wziął całe. Dobra, niech jedzie już. Jedź, jedź, jedź. O dobra, jedzie, pojechał. To już najwyżej chłopaki będą docinać sobie na tym, na tartaku. Widzicie, dosyć długie drzewa, no to jest plus, że tutaj rosną takie właśnie fajne, proste. Także tutaj belki z tego fajne powychodzą. Trochę tego drzewa trzeba, bo to wiadomo, ta wiata nie jest mała też. Swoje wymiary, dosyć duże rozmiary ma. Z tego co pamiętam, to podpory chyba na środku nie ma żadnej, więc no muszą porobić zastrzały, nie zastrzały, wszystko tak, żeby to się trzymało kupy, żeby się nie zwaliła środkiem.
Więc to drzewa trzeba też długie, no bo jakby środkiem był słup albo coś, no to wiadomo, belki można środkiem połączyć, więc nie muszą być takie długie, ale tu z tego co pamiętam nie było żadnej podpory, więc no najlepiej drzewo musi być długie, tak, jedno. Czy tam cztery, nie, nawet nie pamiętam ile to tam było, ale FaRmSoN ma chyba tą kartkę wykazu ile jakie z czego trzeba, także to przekażemy chłopakom na tartaku i oni to tam nam powycinają. I tu jeszcze tą gałąź, o, dobra. Tu odetniemy ten koniec, później się tu podskoczy i weźmie się do przyczepy. O, on chyba nawet to już zapiął. Czy tak? A nie, to tego nie zapiął, dobra. Jak mu to tam idzie przez te krzaki, to nic nie wie. Tu teraz najlepiej by było kogoś załatwić z taką mulczerem, czy jak to się nazywa, żeby to i te pieńki, to wszystko ładnie zmulczował, wyczyścił. No i później tu można naprawdę coś zasiać. No znowu nie jest zła tu taka ziemia. I odłożymy tu na razie piłę. No jedzie tym zatorem. Ach, z kogutem jeździ, no co za wariat. Co za wariat. Czekaj, to nie, tego nie zapnę, ja to może bym od razu... O, ja to od razu może do przyczepy zaniosę. W sumie tu podjadę 30 bliżej, bo na razie można było podbierać te małe, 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 małe ścinki. To wszystko i później dalej wycinać. Tu już trochę się odłożyło. No idzie robota dosyć szybko we dwóch, bo jeden ścina, ładnie obcina te gałęzie, a drugi wyciąga. Ale też tu jest dosyć prosto, nie trzeba daleko wyciągać, więc to szybko idzie. O, patrzcie jak ciągnie, patrzcie jak Zetor idzie. Ach, kopci, a jak... Aż miło patrzeć. Jezu, on tu z gałęzią, to jeszcze to cofniemy szybko 30, żeby też 30 nie dorysować, chociaż ona i tak już, jak widać, swoje przeszła. Tam proponowali się nam, żeby ją odmalować, może kiedyś za to weźmiemy, żeby ją odmalować. Chociaż to wiadomo, różnie to bywa, czasami nie ma czasu. O, o kurde, on już tu załadował coś też. A to siłacz, kurczę, siłacz. No i tak to ogólnie, no właśnie mieliśmy jeszcze jechać siać, bo zostały nam jeszcze dwie działki do zasiania, ale że chłopaki chcieli jak najszybciej zacząć budowę, więc no musieliśmy zostawić siew i zająć się tutaj lasem. Tam tyle jeszcze zasiejemy jutro, a lepiej, żeby już było gotowe z tym drzewem, żeby chłopaki mogły pracować. Teraz będzie ruch na gospodarstwie duży, więc też będziecie widzieć na vlogach, co się dzieje, bo to To też potrwa ten proces chwilę. Myślę, że do sian się chłopaki wyrobią. Będziemy się narobić, bo tam chcemy, wiadomo, belki trzymać. Więc powinni się wyrobić. Tutaj odetniemy. O, tu odciąłem ten koniec, dobra. Zabierzemy go od razu. Chłopaki, jak się wyrobią do sian, byłoby super, bo my już będziemy mieć święty spokój, będzie można od razu kłaść tam belki ze siana, a później słomę. A tak to będzie trzeba pewnie jeszcze jakąś przykrywać jakimś folią albo czymś. Z gałęzią. A, wrzucimy. O, tutaj tą gałąź to może jednak wyskoczę, obetnę. I to przetniemy od razu na pół, bo to dosyć długie tu jeszcze. O, o.
<clears throat> No powiem ci, że wyciągarka to super sprzęt, super sprawa, to kurczę, no świetnie.
Super, nie? Wujek jednak ma dobre sprzęty, bo ogólnie wyciągarka też nie jest nasza, tylko wujka, brata taty, bo on się zajmuje lasem też.
Świetnie. No.
No a co?
Jeszcze tak z dwa drzewa i dość będzie, bo wiesz co, on mi dzwonił wczoraj wieczorem.
No.
Ja ci właśnie zapomniałem o tym powiedzieć. Cała konstrukcja metalowa, wiesz?
Metalowa? O.
Metalowa, bo powiedział, że to no drożej wyjdzie, bo drożej, to mi przedstawił, ale powiedział, no będziecie sobie mieć na lata i nie będziecie mieć żadnych problemów z tym, nie?
No wiadomo, no. No tak.
No, że mówi, że metal to metal, więc to idzie, wiesz, to idzie tylko na szalunki, na to, no wiesz, na deski takie, żeby oni sobie tam podtrzymali, więc tego nie musi być aż tak, no.
No tak. No ja myślałem, że to będzie jednak z drewna wszystko.
No tam nie wiem, nie, to wszystko będzie robił to na metalowe, wiesz?
No to dobrze, dobrze.
Tak mi powiedział, że. No ich decyzja, no nasza decyzja, ale on podsunął pomysł, no powiedział, no ja ci powiem szczerze, będziesz miał to lepiej zrobione, nie?
No. O. No, ale to wiesz, nawet, no tak, no ale to wiesz, no, można przygotować, bo gdyby co, jakby co, coś nie wyszło, to zawsze, zawsze będzie.
Zawsze będzie, no dobra.
No.
Ja lecę do...
Jedź, jedź. Tu jeszcze jest jedno, tam jest jeszcze jedno, ja tam ściąłem.
Bo chłopaki mają, kurczę, nie wiem, kiedy oni to mają przyjechać, ale no, 2 godzinki chyba i oni będą.
No, może tak być, no można.
Bo tak się, jest 11, to oni będą o 13 chyba, coś tak mówił właśnie, że akurat będę mieć chłopaki u nich tam przerwę na obiad, to podjedzie do nas, nie?
No to. No to elegancko. No to tam jest jeszcze ten jeden obcięty już gotowy.
Załaduje.
Ja jeszcze tu zetnę tego obok i ten.
Dobra.
No i pojedziemy do domu, a później przyjedziemy, jak oni przyjadą.
To ja lecę. No.
No także jeszcze wam tu przy was zetnę to drzewo i może tamto jedno. Albo tak samo będzie stać przy miedzy, to lepiej ściąć. No a później wyłączę kamerę, najwyżej podjadę później, będę ładować, to wam nagram, jak chłopaki ładują drzewo.
A, bo to oni mają takiego chyba mana, czy coś takiego z HDS-em. Taka długa przyczepa do dłużyc, więc no fajny sprzęt naprawdę. Nie wiem, czy będą chcieli, żebym to nagrał, może nie bardzo, ale chociaż może tak z dalsza gdzieś stanę, to może pozwolą. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Ale znowu chłopaki z tartaku fajne, więc myślę, że pozwolą. I tu od razu obetniemy koniec. Też tak zetniemy może tyle. Dobra, to się później weźmie do przyczepy. Tu jeszcze gałąź jakaś. Ten już pociągnął tamto? A, jedzie, dobra. My jeszcze to zetniemy tu. O. I będziemy na chwilę, na tą obecną chwilę kończyć. I będziemy się widzieć, jak chłopaki przyjadą. Jak chłopaki przyjadą. Jezu, nie spadło, zsunęło się, ale nie spadło. Jak chłopaki przyjadą HDS-em i pozbierają, także to za 2 godziny się widzimy. Także trzymajcie się i widzimy się na załadunku drzewa. No, także jedziemy sobie już. Tam chłopaki ładują. FaRmSoN pojechał siać, bo myśli, a to jedzie siać, ja sobie tam sam przecież poradzę, to ja tylko zobaczyć. Więc po co jego tam? Artur pojechał siać pszenickę, jeszcze naszą ładną jarą. W przyszłym roku pewnie będziemy chcieli oziminę siać pszenicę, ale to zobaczymy jeszcze. To tutaj na polną wjeżdżamy naszym vanem. No i teraz lecimy, o, jak widać tam już ładują. Mają takiego niebieskiego mana HDS-em, oni tam już ponoć podocinali odpowiednie wymiary, co i jak mieli podocinać. A to do FaRmSona dzwonili, co i jak, o której będą. No i on do mnie zadzwonił, no i ja mówię, no to podjadę tam. Zobaczymy, ale coś tam FaRmSoN mówił, żeby ich nie nagrywać z bliska, bo że nie chcą, więc staniemy tak sobie dalej trochę. Tu zostawimy już auto. Zgasimy go, o. Widzicie tam, o, patrzcie, nawet ma. Czekajcie, przybliżę wam na kamerze, bo się tak da. Patrz, jak tam ładnie układa, o, stoi na awaryjnych. Chłopak siedzi sobie ładnie z tyłu na HDS-ie, to się nazywa robota wygodna. O, to chyba jakiś młody operator, bo to mu powoli idzie, no ale no to niech mu tam idzie, jak mu chce. Tu tego lasu trochę dziś wycięliśmy, tak się popatrzycie, czekajcie, tą kamerę wrócę z powrotem. Trochę tego kawał lasu się wycięło, więc no moim zdaniem spoko, spoko, wszystko dobrze. Będzie łąka kiedyś, tu na pewno się jeszcze będzie pod coś wycinać drzewa, więc tu się całe wytnie, będzie łąka albo pole uprawne. No i co? No i to by było na plus, bo zyskamy dzięki temu więcej hektarów.
No, także co, ja wam dziękuję za tego vloga. Troszkę taki inny, bo z wycinania drzew i w ogóle tego dawno nie było. Chyba nie było czegoś takiego jeszcze na YouTubie, więc ja wam dziękuję. No i co, no i do kolejnego. Myślę, że tam będzie coś może z tej budowy albo coś z pola normalne, więc trzymajcie się, cześć, no i zostawcie łapkę w górę, o, napiszcie komentarz, czy wam się to podobało, co byście chcieli zobaczyć od nas jeszcze na kanale, bo te komentarze naprawdę bardzo motywują. No i to chyba na tyle, no tak jak mówię, łapka w górę, sub, dzwoneczek, jakoś to tak się mówi, komentarzyk. No i czekajcie na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.